Witaj w serwisie Caremedis. Dzisiaj omówię temat starzenia się i emocji. Umiejętność kontrolowania emocji wydaje się wzrastać w wieku dorosłym. Seniorzy zgłaszają mniej negatywnych emocji, a także wykazują większą stabilność emocjonalną i często mają lepsze samopoczucie niż osoby młodsze. Osoby starsze mogą być również sprytniejsze w rozwiązywaniu sporów niż osoby młodsze. Mogą zwracać większą uwagę na to, co pozytywne, a mniej na to, co negatywne. Natomiast kiedy doświadczają negatywnych emocji, mogą sobie z nimi szybciej poradzić niż młodsi ludzie. Tak więc na pierwszy rzut oka wydaje się, że następuje emocjonalne złagodzenie wraz z dojrzałością i zwiększoną potencjalnie celową zdolnością widzenia świata przez tak zwane różowe okulary. Mimo to warto wiedzieć, że ludzie starsi w niektórych sytuacjach mogą reagować silniejszymi emocjami niż osoby młodsze. Rzeczywiście złe wydarzenia mogą uderzyć seniorów, w seniorów bardziej niż w młodszych. W badaniach, w których naukowcy próbują wytworzyć u uczestników negatywny nastrój, seniorzy potrafią reagować silniejszymi emocjami niż osoby młodsze i jest to szczególnie widoczne, gdy badacze używają negatywnych bodźców, które są istotne dla osób starszych, takich jak bodźce dotyczące straty lub niesprawiedliwości. Starsi dorośli reagują na filmy o stracie bardziej negatywnie niż młodsi dorośli. Badania sugerują, że pobudzenie emocjonalne jest czynnikiem, który wymaga większej uwagi w badaniach nad starzeniem się. Oznacza to, że koncentracja na pozytywnych i negatywnych emocjach i starzeniu się może być zbyt ograniczona. W okolicznościach, w których wzbudzane są silne emocje, starsi dorośli mogą nie być w stanie kontrolować swoich emocji tak dobrze, jak osoby młodsze. Rzeczywiście z danych wynika, że osoby starsze silniej przeżywają negatywne emocje niż młodsi. Zmiany emocjonalne wraz z wiekiem stają się bardziej złożone. Starość to, to jest nie tylko czas emocjonalnie dobrego samopoczucia i spokoju. Pojawiają się silne emocje, a siła reakcji na ważne wydarzenia życiowe może rosnąć wraz z wiekiem zamiast słabnąć. Potrzebne są też dalsze badania w tym zakresie, aby dowiedzieć się, jak pomóc starszym ludziom radzić sobie emocjonalnie z silnymi wydarzeniami w ich życiu. Dziękuję za obejrzenie wideo na temat starzenia się i emocji i zapraszam do dalszej edukacji.